Witam Państwa w kolejnym odcinku Drogowskazy Zdrowia. Dzisiaj z panią Stefanią będziemy rozmawiać o tych wszystkich pięknych wspaniałościach, czyli ziołach, które otaczają nas tutaj na co dzień.
A one są bardzo ważne dla nas, dla naszego zdrowia, bo budują zdrowie, bo odnawiają krew, bo oczyszczają organizm, czyli przy wszystkich schorzeniach, które mamy, te zioła są potrzebne. A nawet jeśli nie mamy schorzeń, jesteśmy całkowicie zdrowi, to te zioła są po to, żeby nam budowały zdrowie i żebyśmy nigdy, ale to nigdy i nigdy nie chorowali.
Idziemy do naszego zagajniczka.
Pani Alu, tu mamy przede wszystkim mlecz. Pani popatrzy, no on już przekwita, ale mamy tak, to wszystko leczy. I te kwiatki leczą, one są dobre na oskrzela, na drogi oddechowe, ale również na choroby kobiece. Leczące są te wspaniałe, te rureczki takie, łodyżki.
A to ja mam tutaj.
No właśnie, a to i jemy. Kiedyś mi, oczywiście, kiedyś mi kobieta z Ząbek opowiadała, że ona po prostu jak był sezon na te rurki, to ona po prostu codziennie kilka zjadała.
Można to jeść?
No, zamiast jabłka, bo to ma przecież wszystkie właściwości lecznicze i do tego mnóstwo witamin różnego typu i mikroelementów. Więc ona sobie... No, bardzo dobre. Bardzo dobre, proszę spróbować, bardzo dobre. I teraz tak, ona to jadła. I po jakimś czasie, o, jakie kwaskowate, gorzkawe, prawda?
Trochę kwaśne,
No dobre.
ale jak kalarepka.
Tak, i po jakimś czasie proszę sobie wyobrazić, że jej zniknęły wszystkie przybarwienia na skórze. Czyli te plamy, takie różne starcze, takie różnego typu te wypryski, wszystko poznikały. Czyli co to jest? Oczyszcza krew, oczyszcza krew. No to zbieramy.
No to już.
Z liśćmi też, bo liście też są bardzo dobre. O, proszę, jak to pięknie wygląda.
Ja pojechałam.
Dobrze. A, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ja to od razu, to ja pani tak ekonomicznie jak rolnik z wszystkim wyrwę.
Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Proszę Państwa, no trochę gorzkie. Im bardziej się to żuje, to tym bardziej gorzkie, ale to dobre, bo wątrobę leczy. Wątroba kocha gorycz. Ta więc to jest dobre na oczyszczenie wątroby. Możemy to sobie żuć. A teraz idziemy dalej, bo są kolejne zioła, czekają na nas z otwartymi ramionami. Idziemy, Pani Alu, bo się nie doczekają.
To już nie zbieram, tylko idziemy.
Mamy.
A co teraz będziemy zbierać?
No a teraz będziemy, no wszystkie na nas czekają, bo pani jest gościem.
To zrywamy teraz tasznik. Proszę popatrzeć, jakie ma ładne serduszka. A to jest jak olimpijczyk, taki szczupły, wysportowany, ale doskonałe zioło, ponieważ równoważy ciśnienie, czyli tam, gdzie ktoś ma wysokie ciśnienie i niskie ciśnienie, czyli
A już był kiedyś odcinek, pamiętam, że mieliśmy ten piękny tasznik.
jesienią, bo on i nawet jesienią jeszcze nam kwitł. I teraz skoro wiosna, znów zakwitł, a więc ten tasznik wkładamy,
Co będziemy z niego robić?
a zrobimy herbatkę, która jest niezwykle cenna na wiosnę. Taką herbatkę popijał wspaniały siedlczanin Kleofas Ogiński, ten, który napisał Pożegnanie Ojczyzny, ten polonez piękny. Tu są fajne takie torebki pastusze, tak to się nazywa.
Torebki pastuszy.
Tobołki pastusze i to kiedyś nawet to zjedzono, bo to było tak wartościowe, te nasionka, już nie będziemy próbowały, ale to w ogóle jak owoce.
No a pękają w środku.
Tak, bo to są te nasionka i to ci, którzy tam ganiali za tymi krowami, paśli, no to tak, takie podjadali.
To takie podjadali sobie?
Tobołki mają dużo witamin, wrzućmy do koszyczka.
Wrzucam wszystko, co pani każe, ja zbieram.
Tak. I teraz, Pani Alu, teraz proszę zobaczyć, jaka jest różnica.
A
To jest rumianek, prawda? To jest rumianek.
najlepszy na wieczór jest co? Rumianek.
Rumianek na nerwy, na uspokojenie, na chory brzuszek, na przejedzenie. A więc idealny. Ale teraz pani popatrzy, to jest rumianek, a to?
Piękny. Ja uwielbiam rumianek.
No, jak pani myśli?
Koper.
Nie, to jest też podobny do rumianku, tylko to jest rumian. Rumian pospolity.
Rumian.
Proszę zobaczyć, jaki on duży jest.
I to też możemy parzyć?
I to, no oczywiście, to też, a to wygląda, to jest takie jabłko ziemi, to Grecy nazywają, że to jest jabłko ziemi.
A jak koperek wygląda? A jak pachnie pięknie.
To rzeczywiście jest inny zapach, tak?
Zupełnie inny.
Jabłkowy bardziej, bardziej jabłkowy. Natomiast rumianek ma dużo azulanu i to jest taki niezwykły, to jest niezwykły.
Pięknie pachnie. Ja rumianeczek to lubimy.
Także rumianek jest idealny.
A można rumian łączyć z rumiankiem?
Można, tak, tak, można i z tasznikiem można łączyć. Ja i teraz tę herbatkę wiosenną, tak zwany szperacz wiosenny będziemy robić i dlatego szperamy, wszystkiego szukamy. Natomiast przy okazji, jak tu jestem, to proszę Państwa, jak już mamy ten rumianek w dłoni, to ja podałam Państwu w książce taki olej rumiankowy. I tym olejem rumiankowym pewien człowiek wyleczył sobie rękę, miał sparaliżowaną po udarze. I gdy lekarstwa nie pomagały i on nie mógł jeździć traktorem, bo to był rolnik, i wtedy tam sąsiadka przyniosła ten olej rumiankowy, zaczęli mu smarować i pomogło. Także przy różnych takich naprawdę poważnych sprawach, takich jak paraliż nóg, paraliż ręki, proszę jeszcze spróbować.
Rumianek?
Przy stwardnieniu rozsianym proszę spróbować zrobić taki olej rumiankowy, czyli na bazie oleju lnianego i Smarujemy te chore części ciała.
Ja wezmę bukiet sobie zrobię z rumianku i z rumianu.
No to jest piękny, piękny.
Jak pięknie wygląda.
I w ogóle tak, to jest na wszystkie stany zapalne w organizmie. Czyli ktoś na przykład miał chore nerki, czy kamień w nerkach i był stan zapalny. 5 szklanek dziennie takiego rumianku świeżego i przeszedł ból w nerkach.
Mhm.
Kamień się nie rozpuścił, bo od kamienia jest rdest, ale ja tu jeszcze rdestu nie widzę, widocznie później.
To ja zbieram ten rumianek, bo rumianek lubimy.
Rumianek jest idealny i od razu weźmiemy z tym rumianem, bo rumian ma dużo wartości, on ma dużo soku. Proszę popatrzeć, jak on ma sok, aż cieknie.
Aż cieknie po rękach.
O, to jest tak soczyste. Czyli taki sok jest nam potrzebny, bo my po zimie mamy słabą krew, no bo wartości jeszcze nie mamy, prawda? No ale po to mamy te rumianki, po to mamy te rumiany, po to mamy ten tasznik, który jest niezwykle cenny. To ptaki jedzą te serduszka, no one się odżywiają, one też po zimie słabe.
A to też jest rumian?
A to jest rumian, bo jest mocniejszy.
Aha, też.
A pani popatrzy, że rumianek jest bardzo delikatny, prawda? A ten to jest taki poważny, on tu nieraz do 2 metrów wysokości wyrasta, jest bardzo duży.
To poczekamy na niego, poczekamy.
A rumianek tak, on jeszcze będzie. Także jeszcze. I pani Alu, tu za panią pokrzywę też zerwę, aczkolwiek się poparzę, ale ją zerwę, bo ona jest nam bardzo potrzebna.
Co mamy? Pokrzywę mam.
Ło, jak się wyszła z korzeniem.
Uwaga.
Ten korzeń jest też bardzo zdrowy, to robi się nalewkę na słabe włosy. A teraz państwo popatrzcie, ja już mówiłam, to jest babka, to jest babka i to jest ta, tak, to jest ta babka, która siedzi w tej trawie, rozsiadła się.
To jest babka. Pilnuje rumianu.
Tak, i ona nikogo nie dopuści. To jest takie silne, to jest tak ogromna siła, to jest niesamowita siła, więc dlatego warto tego nazbierać po to, żeby leczyła nasze organizmy. My zresztą powiemy za chwilę, co można z tej babki zrobić i do czego. No prawda, to jest baba polska, ona się niczego nie boi, ona się nawet nowotworów nie boi, a więc gdyby ludzie zechcieli to stosować, to myślę, że nawet przy tych ciężkich chorobach mieliby szansę budowania zdrowia, żeby to zdrowie powracało, bo no i bardzo dobrze.
Piękna baba. To taki liść. Koszyczek się nam wypełnia, pani Stefanio.
Tu mamy oczywiście maki, niedługo będą maki kwitły, jeszcze pączki już są, ale już niedługo będą czerwone, także następnym razem to jeszcze mamy tu co pooglądać, więc proszę Państwa, tu jest ta nasza bylica.
Gdzie idziemy teraz?
Oczywiście tego zioła na wiosnę nie może zabraknąć. To jest bylica, no ona ma doskonałe soki. To jest ciepło, proszę Państwa. I tak jak ktoś kiedyś powiedział, kapusta ma niedobre soki, bo ona ma śluzu dużo produkuje. Jest zimna, więc ja nie mówię, żeby kapusty nie jeść, bo oczywiście ona na wiosnę ożywia, ale to na co dzień, na okrągło, jakby człowiek jadł tylko kapustę, to by soki w organizmie miał na pewno zniszczone. Natomiast to ma ciepłe soki, odbudowujące nasze soki życiowe. To jest matka, to jest dobre zioło, bardzo dobre. To wygląda jak uczennica w szkolnym mundurku, proszę zobaczyć.
Taka Mysz.
Szara, ale ileż ona daje siły człowiekowi, ile zdrowia, ile uśmiechu. Ona tutaj będzie pilnowała wszystkie zioła, bo ona wyrasta do 2 metrów wysokości. Natomiast tu jeszcze macie Państwo ciekawe zioło. Wyrasta mi tego bardzo dużo.
Co to jest?
Będę musiała to Tak.
Przy rumianku?
I to jest gwiazdnica, to jest gwiazdnica, to daje się kanarkom, tak, bo to jest, ma dużo, dużo witamin, dużo różnych mikroelementów i to można do sałatki dodawać, drobno pokroić, jako po prostu odżywkę.
Jako co?
Jak koperek się dodaje, szczypiorek, to tak samo.
Szczypiorek?
To jest jedzenie dla ptaszków, ale jedzenie również dla człowieka.
Dobra.
I ono ma piękne kwiatki, takie ładne, bielutkie, także to naprawdę cudownie wygląda. Także tu mamy tych ziół, mamy tutaj pod dostatkiem.
Mnóstwo. Dokładnie.
Tu praktycznie byśmy mogły kolejne przechadzać po kolejnych grządkach i zbierać te zioła, ale do dzisiejszej audycji
Czyli drodzy Państwo, spójrzcie na to wszystko, przyjrzyjcie się dokładnie, żebyście nie myśleli tak jak ja kiedyś, że to po prostu wyrastają chwasty, które trzeba zdeptać. W żadnym wypadku. To są zioła, o które trzeba dbać, które trzeba zrywać i z których trzeba czerpać jak najwięcej.
pielęgnować. Bo proszę Państwa, to jest pożywienie Pana Boga. To nie jest cywilizacyjne pożywienie przerobione z chemią, gdzie Państwo za drogie pieniądze kupujecie w sklepach. To jest po prostu tak, jak Bóg stworzył. To stworzył dla człowieka. Tu są takie soki, jakie człowiekowi do życia są potrzebne. Tu nie ma chemii, tu nie ma chemii. I to jest niezwykle cenne, bo to będzie budowało nasze zdrowie, budowało nasze organizmy. Proszę Państwa, tu mamy kurdybanek. To jest ten kurdybanek, o którym ja Państwu opowiadałam. Proszę zobaczyć, on teraz kwitnie, a więc kwiatki ma jak haberek, takie śliczne, takie uśmiechnięte. To jest dokładnie ten kurdybanek, który również zrywał nasz wielki król Jan III Sobieski i ten kurdybanek, który już był pod Wiedniem, proszę Państwa, a rośnie u mnie na działce. Jak Państwo widzicie, to jest kurdybanek z mojej działki. Co robi kurdybanek? A za chwilę o tym będę mówiła, bo muszę przejść do pani Ali, bo pani Ala siedzi już, czeka na mnie przy stoliku.
Tak, Pani Stefanio, ja na Panią czekam. Zaparzyła nam wspaniałą herbatkę.
Tak. I doskonale. Mamy już herbatkę. Proszę Państwa, to jest herbatka nowa. To jest herbatka królewska.
Właśnie widzę, jakaś zupełnie inną mi tu Pani przygotowała na stoliczku.
Dokładnie. Tak, to jest herbatka królewska.
To dla nas.
Tak jest. I to jest herbatka królewska, dar zdrowia. To jest herbatka z pięciu specjalistów.
Piękna.
Pięciu specjalistów.
Pokrzywa, krwawnik, nagietek, liść mleczu, ten, który rwałyśmy przed chwilą. I dlatego jeszcze babka lancetowata.
Dokładnie.
To są zioła, które odnawiają nasze soki życiowe, czyli przy wszystkich ciężkich chorobach są nam szczególnie potrzebne, włącznie z nowotworami, ze stwardnieniem rozsianym, choroby Bürgera, a więc te choroby ciężkie, które nam są, które nam tak dokuczają.
Pani Stefanio, doleję sobie jeszcze tej pysznej herbatki, bo bardzo mi smakuje, naprawdę.
Cieszę się, że te moje wytwory są zdrowe i pyszne. To jest dla mnie wielka radość, że ja w ten sposób to przygotowuję, bo nie tylko zdrowe, ale i pyszne, że ludzie w ogóle chcą pić.
Naprawdę.
To jest...
Ale Pani Stefanie, tak właśnie wydaje mi się, że widzowie mogą być troszeczkę zaniepokojeni, po co nam jest ta kora na tym stoliku?
Potrzebna jest nam kora, ponieważ dzisiaj to jest ostatni czas, żeby zrobić maść antynowotworową z żółtego tulipana. Proszę Państwa, już pewno Państwo nieraz już słyszeliście o tej maści, bo ja już kilkakrotnie mówiłam, ale teraz ciągle Państwo pytacie, jak to zrobić.
Tak, maść z tulipanów jest już nam znana.
Musimy mieć całego tulipana, czyli taki tulipan, jak tu Państwo widzicie, on jeszcze nie oskrobany, czyli trzeba oskrobać.
Z cebuleczką. Mhm.
Te korzonki, proszę to wszystko wyciąć, bo to jest trujące, czyli to jest trujące.
Mhm.
Natomiast wszystko tak, jak tu idzie, czyli tulipan, płatki, te listki, wszystko skręcamy przez maszynkę albo, no nie wiem, no tak, najlepiej w takiej maszynce, to wszystko przepuszczamy przez maszynkę.
Taką do mięsa?
I wtedy, proszę Państwa, zalewamy tę miazgę taką tulipanową, zalewamy wódką, żeby nam się dobrze konserwowało, bo inaczej się tulipany popsują. I do jeszcze, żeby była cała ta maść, żeby była dobrze zrobiona, potrzebny jest popiół z kory brzozy. I teraz, proszę Państwa, no to ja Państwu powiem tak, największy problem to jest taki, że ludzie nie wiedzą, co to jest kora.
Skąd mamy taki popiół wziąć, Pani Stefanie kochana?
Często pytają mnie, czy kora to jest to białe, czy to jest tylko to białe. Nie. Państwo zobaczcie, jaka kora. To jest kora wcale nie z grubego drzewa, bo to jest no, taka brzuska niezbyt gruba, a już ma jaką grubą korę. To jest cała kora, to jest to kora. A tu, jak Państwo byście dobrze przyjrzeli się, jest kawałek już drewna. Ono się różni od kory, prawda?
Mhm.
Widać, to jest drewno, inna konsystencja, inna barwa, tak.
Inny kolor w ogóle.
Natomiast to jest kora, czyli centymetr z półtora, prawda? Centymetra to mamy samej kory tu. I to jest taka kora. Tyle Państwo musicie mieć kory do zrobienia tej maści. I teraz takie kory trzeba dokładnie wysuszyć, dlatego ja mam jej dużo, bo ona dopiero schnie, sezonuje się. I jak ona wyschnie już na słońcu, to wtedy ja to palę. I teraz, proszę Państwa, jest jeden problem, bo Państwu się wydaje, że jak Państwo spalicie na taki czarny kolor, to jest to popiół. Nie, to jest dopiero węgiel drzewny. A to trzeba spalić na popiół. Popiół jest drobny i szary.
Szary i drobny. I wtedy dopiero macie Państwo popiół i robicie tak. Tulipan zmierzczony z wódką, do tego dosypujecie tyle popiołu, ile się da tam wcisnąć, prawda, żeby była konsystencja maści i to jest maść.
Mhm.
I to jest ta maść antynowotworowa. Dokładnie będę o tej maści mówiła przy guzkach nowotworowych, niedługo taki program zrobimy. Tylko teraz powiedziałam, jak zrobić, bo jeszcze tulipany są. Jeszcze Państwo możecie to zrobić, a jeśli już nie ma gdzieś tulipanów, to trzeba sobie w domu wyhodować. No nie ma innego wyjścia. Chora to jest tak.
Składniki na maść. Kora i tulipan.
Tu i tulipan, i wódka.
I alkohol.
Tak, a później już resztę Państwu powiemy w tym programie antynowotworowym, bo dzisiaj jeszcze nam pozostało, tak, skurdybanek, kurdybanek,
Pozostały nam jeszcze 4 kroki do zdrowia.
a tak, no zapomniałam.
Co to są 4 kroki do zdrowia, pani Stefanio?
Proszę Państwa, to jest moja nowa książka. Jak tu Państwo widzicie, ukazała się moja, pisałam ją kilka miesięcy.
Pani Stefania w Jarzębinie.
Jestem, tak, w Jarzębinie. A wiecie Państwo, dlaczego w Jarzębinie? Bo to jest kuracja, 4 kroki do zdrowia. I dlaczego jarzębina? Bo jarzębina jest czerwona, ma dużo siły, dużo energii. A jak człowiek jest chory, to musi wykrzesać jeszcze w sobie taką moc, taką siłę, żeby nawet na krok nie ustąpić chorobie, nawet na krok.
Móc walczyć.
Ale żeby ta moc była, to trzeba te 4 kroki do zdrowia przeprowadzić, czyli oczyszczenie organizmu, zagłodzenie choroby, jedzenie energetyczne i zdrowe odżywianie. I tutaj ja Państwu dokładnie już opisałam i choroby, które tu przedstawiłam, a tu jest dużo chorób, włącznie z chorobą Raynaud, choroba Birgera, stwardnienie rozsiane, jest króciutko, w punktach. Zaczynamy to, to, to i to. Także tu w książce macie Państwo, tak, tak, ale tu jest tak jak gdyby poukładane, bo w innych moich książkach są poopisywane choroby i one są bardzo dobrze opisane.
Czyli same recepty na zdrowie pani wypisała?
Polecam to, ale Państwo sobie nie radzicie. Mówicie, od czego ja mam zacząć? Ja mam stwardnienie rozsiane, ale ja nie mam zielonego pojęcia, od czego zacząć. To teraz jest napisane na przykład stwardnienie rozsiane, program 4 kroki do zdrowia, natychmiast wykonać, następnie takie i takie herbatki, takie i takie miksturki.
Już prościej się nie da chyba wytłumaczyć.
No ja już nie wiem, ja pracowałam nad tym bardzo ciężko, proszę Państwa, bardzo. To jest kilka miesięcy, kiedy ja byłam z Państwem na okrągło, kiedy ja Państwa przytulałam do swego serca. Państwo nieraz mi mówicie, że ja z Państwem nie jestem, że ja nie odbieram telefonów. Nie odbieram, bo ja piszę książkę, nie mogę, ale po prostu nie mam możliwości, tak, tak.
No też widzowie myślę, że już pomału rozumieją, że pani nie jest w stanie odbierać wszystkich telefonów i radzić wszystkim.
Ale żebyście Państwo wiedzieli, że jak ja piszę tę książkę, to jak jestem przy Państwie cały czas. Ja przytulę Państwa do serca, ilekroć płakałam, gdy pisałam o ciężkich chorobach, to łzy mi same leciały i mówiłam: Panie, daj siłę tym ludziom, żeby mogli z tej choroby wyjść, żeby mogli odejść od tej cywilizacji, bo ta cywilizacja, choć błyszcząca, choć piękna, ale z chorobami trzyma, i żeby weszli do mojego świata, daj im tyle mądrości, żeby oni chcieli do tego mojego świata wejść mądrego, A jeśli ten mądry świat to jest ten świat, w którym ja jestem, to jest ten świat, który Bóg stworzył. A tam, gdzie jest Bóg, tam nie ma chorób, proszę pamiętać. Tylko tam, gdzie jest cywilizacja, tam będą choroby i coraz gorsze, coraz straszniejsze choroby, bo taka jest cywilizacja, ona z chorobami trzyma. Natomiast ten świat, który ja Państwu przedstawiam, to jest świat Pana Boga, to jest świat piękny.
Nie no, tutaj czuję się obecność Boga.
To jest, tu się nie ma, tak.
Cisza, spokój, pięknie ptaki śpiewają, no.
No pani też to czuje, pachnie Panem Bogiem tak jak mi tak.
Ja tu zostaję u pani.
Tak. I tak jak ktoś przyjdzie, to mówi, ja tu jestem w tym zakątku, ja już od tego nie odejdę. I ja muszę Państwu powiedzieć, że się cieszę, że już tłumy ludzi za mną idzie, że to nie ja sama w tym świecie jestem, tylko wiem, że Państwo gdzieś tam ze mną jesteście, ze mną uściskacie mnie, że Państwo się cieszycie, bo Państwo wiecie, że to jest świat zdrowia, to jest świat życia, to jest świat, który jest dla nas przygotowany.
<laughs> Ale po drodze, idąc do mnie, narwała pani kurdybanka.
Kurdybanka. No i ten kurdybanek, on teraz jest najlepszy i Państwo możecie z niego zrobić taki syrop.
Piękne ma kwiatuszki.
Proszę Państwa, taki syrop jak tutaj Pani Alu, to ten ostatni to jest syrop z kurdybanka. I tego jest dużo w całej Polsce.
Tutaj też koło nas rośnie.
Pani popatrzy, jakie on ma śliczne kwiatuszki.
To jest z niego syrop?
A to jest syrop z kurdybanka i z mleczu. Czyli proszę Państwa, bierzemy tak, mlecz razem z tymi żółtymi kwiatkami i liście też, tak jak myśmy wyrywały, prawda?
Oj.
W całości. I do tego dodajemy kurdybanka, czyli na przykład garść kurdybanka, tylko taką większą garść, nie taką jak ja tu podaję.
Mhm.
I do tego garść tego mleczu, do garnka, oczywiście umyć, wlać do takich dwie garści, to tak ze 2 litry wody, podgotować z 5 minut, później naciągać pół godziny, przecedzić, dodać tyle miodu, żeby było słodkie, jeszcze zagotować z tym miodem, przelać. Macie Państwo syrop.
Ale na co, pani Stefanio?
Syrop wzmacnia system odpornościowy, a jak jest mocny system odpornościowy, no to Sobieskiego armia pod Wiedniem jak ciapała tymi mieczami.
A,
To była armia, ale mieli systemy odpornościowe sprawne.
dokładnie. I herbatki hetmańskie.
I herbatki hetmańskie przecież popijali, bo to były wspaniałe. I głos mieli odpowiedni, oskrzela zdrowe, no i system odpornościowy wzmocniony, żadna zaraza ich po drodze nie zmogła.
Dokładnie.
I proszę Państwa, i zwyciężyli. I my zwyciężymy, zwyciężymy na pewno.
Tylko musimy chcieć.
Tylko chcieć, tylko musimy wrócić do tego świata Bożego, który ja Państwu przedstawiałam. A widzieliście Państwo, jak na drogę wychodziły zioła, jak one podskakiwały, jak one otwierały swe serca, jak one się radowały i tylko prosiły: weź mnie, proszę, ja Cię bardzo proszę, bo ja dla Ciebie jestem, ja jestem po to stworzony, żebyś Ty mnie teraz popijał, żebyś Ty ze mnie herbatki zrobił. Tak ma być i takie herbatki trzeba popijać.
Tak ma być, pani Stefanio, tak ma być, drodzy widzowie.
Nie ma innego wyjścia.
My sobie tutaj z panią Stefanią zostaniemy, wypijemy sobie przepyszną herbatkę królewską, jak królowe, a was zapraszamy na kolejny odcinek już za tydzień.
Królestwo.